Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam. Moim gościem jest Andrzej Kałek, prezes Lubuskiej Izby Rolniczej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Gradobicia, nawalne deszcze, huragany. Wielu rolników w Polsce będzie miało problem, żeby jakikolwiek zarobek w tym roku mieć z plonów. To głównie chyba południe i centrum Polski, a w Lubuskiem?
W Lubuskim też pogoda nas nie rozpieszcza. Mocne przymrozki, które spowodowały duże straty w niektórych uprawach, w jednych więcej, w drugich mniej. Oczywiście to nie jest tak jak te nawałnice gradobicia, gdzie poniszczyły uprawy w 100% już uprawy bardzo zaawansowane, praktycznie czekające tylko na zbiór, tak? Ale w Lubuskim też przymrozki, pogoda też spowodowała duże straty.
Czyli co, owoce, warzywa będą droższe?
Na pewno w owocach spowodowane są duże straty. Duże straty są, bardzo duże straty w truskawce gruntowej. Tak samo w warzywach. Do tego oprócz przymrozków susza, która powodowała kiepskie wschody. Także tutaj no, rynek to wyceni.
Ale teraz trochę tych opadów jest, także nie powinno tutaj być.
W tej chwili tak, ale te opady przyszły troszeczkę za późno.
Już za późno, tak?
No bardzo dobrze, że one przyszły, ale po suchej, bardzo suchej zimie, suchej wiośnie, do tego mroźnej, te opady po prostu przyszły spóźnione.
To co, możemy się spodziewać w takim razie wzrostu cen produktów rolnych?
Rynek to oceni.
Rynek to oceni. Od 1 czerwca, czyli już kilka dni, obowiązuje ustawa o rynku pracy i służbach zatrudnienia, która wprowadza zmiany dla rolników. Będą się mogli rejestrować w urzędach pracy jako bezrobotni. To dobra zmiana?
Tak, to jest bardzo dobra zmiana, ponieważ część rolników, którzy posiadali grunty rolne, to było ich dodatkowym źródłem dochodu. Pracowali zawodowo, tracąc pracę nie mogli się rejestrować w urzędach pracy, ponieważ posiadali grunt.
Teraz ta zmiana spowodowała...
Teraz ta zmiana spowodowała, że mogą się rejestrować w Urzędzie Pracy.
Tylko problem w tym, że wtedy wychodzą z KRUS-u i przechodzą do ZUS-u, tak?
Tak, ale na przykład jak przedtem pracowali, to tak, to też nie byli w KRUS-ie, tylko byli w ZUS-ie, tak. A to jest też zmiana, która dodatkowo dla tych rolników, którzy wydzierżawili grunty rolne, mogą się rejestrować w ZUS-ie, w Urzędzie Pracy.
Czyli ta zmiana, jak pan sądzi, dużą grupę rolników obejmie?
Myślę, że docelowo to będzie kilka do kilkanaście procent.
Również w naszym regionie, tak?
Również w naszym regionie.
Mimo to, że w naszym regionie raczej dominuje wielkie gospodarstwa rolne, tak?
Dominują wielkie gospodarstwa rolne, ale tych mniejszych gospodarstw też jest znaczna ilość.
A propos różnych wydarzeń, to pan też organizował między innymi takie spotkanie u siebie, tak? Różne elementy są związane z faktem takim, że po prostu państwo organizują co jakiś czas takie spotkania rolników po to, żeby pokazać, w jaki sposób ewentualnie państwo gospodarują na swoich terenach, tak?
Tak, to odbyło się w moim gospodarstwie. To były pokazy polowe odmian rzepaku, jak również zbóż ozimych. Organizowała to firma dystrybuująca materiał siewny, która pokazuje, które odmiany w którym regionie najbardziej się nadają do uprawy.
Innym wydarzeniem jest taki projekt Rarytas Lubuski w podróży. To jest projekt realizowany przez Centrum Produktu Regionalnego w Zielonej Górze przy współpracy z producentami rolnymi. Chodzi o to, żeby promować produkty lubuskich rolników. To jest jeden z elementów oczywiście promocji lubuskiego rolnictwa, podobnie jak organizują takie spotkania winiarze, słynne piwnice winne. To jest dobre rozwiązanie na to, żeby oprócz normalnego handlu również funkcjonował taki turystyczny jakby element w naszym regionie.
To jest bardzo dobre rozwiązanie, to też promuje nasze województwo, to promuje nasze regionalne produkty. Można to zobaczyć od środka, jak to jest uprawiane, jak to jest wytwarzane, także to jest bardzo dobry pomysł.
W czym my ewentualnie jesteśmy w stanie właśnie zaskoczyć turystów z Polski?
No tak jak tutaj już pan wspomniał, na pewno mamy bardzo dużą ilość winiarni, winiarzy. Do tego no, jesteśmy regionem, gdzie szparagi są tutaj bardzo mocno, bardzo duża ilość produkowanych. No i takie mamy do tego również produkty, częściowo może to połączone z rolnictwem, ale oczywiście dziczyzna, która zalesienie w naszym województwie jest 52%. No, gospodarka łowiecka jest też to jedno z elementów rolnictwa, tak?
A perspektywy są jakie dla lubuskiego rolnictwa? Trochę się zmienia temperatura, jak pan sam powiedział, winiarze zaczynają tutaj też dominować z racji tego, że coraz cieplejsze mamy lata, chociaż tegoroczna wiosna długa jest dosyć chłodna. Czy też zmienia się sposób zagospodarowania tej ziemi?
No widzimy, że tak, bo wchodzą takie uprawy, których jeszcze kilka lat temu praktycznie u nas nie było. Zaczynamy uprawiać coraz więcej soi. Słonecznik staje się coraz bardziej popularny, tak, który jest bardziej odporny na suszę. Do tego producenci nasion wychodzą naprzeciw, tworząc genetykę coraz bardziej odporną na suszę, coraz bardziej odporne na te temperatury, które w tej chwili są.
Różne przedsięwzięcia rolnicy wykonują, nie wszystkie wywołują zadowolenie mieszkańców. Ostatnio odbyło się w Gminnym Ośrodku Kultury w Bojadłach posiedzenie Zielonogórskiej Rady Powiatowej Lubuskiej Izby Rolniczej. Głównym tematem spotkania była sprawa odchowalni drobiu w sąsiedztwie miejscowości, co wywołuje protesty mieszkańców. Każda właściwie inicjatywa w postaci na przykład biogazowni czy tego typu odchowalni drobiu będzie powodowała tego typu reakcje ludzi.
Znaczy, każde spotkanie jest potrzebne, każde spotkanie jest dobre, rozmowy są potrzebne, jak najbardziej wskazane. Uświadomienie bardzo często społeczeństwa, jak to ma wyglądać, jak to powinno wyglądać. Do tego, no jeżeli odpowiedni metry, odległości są zachowane, są dokumenty rolno-środowiskowe, plus dodatkowe wyjaśnienia, no to nie powinno wzbudzać sprzeciwów.
Ale te konsultacje społeczne są potrzebne chyba, żeby uświadomić ludziom ten fakt i konsekwencje.
Jak najbardziej tak, każde rozmowy są potrzebne, wyjaśnienie to jest jak najbardziej potrzebne.
Dzisiaj głosowane ma być wotum zaufania do rządu. Rząd zapowiada nowe otwarcie. Czego oczekiwaliby rolnicy od rządu?
Rolnicy oczywiście przyspieszenia działań w strefie rolniczej, tak. Po fali protestów zeszłorocznych są postulaty, które rozmowy się toczą cały czas na ten temat, ale no brak takich
Ale jakie postulaty?
To było, tych postulatów jest kilka. Przede wszystkim w tej chwili takim jednym z większych problemów to jest rozdysponowywanie tak zwanych trzydziestek. Tutaj, tak jak widzieliśmy w zachodniopomorskim protesty, to głównie w tej chwili tego dotyczą ta opieszałość. Do tego
Co to znaczy trzydziestek?
to są Firmy, gospodarstwa, które miały powyżej 430 hektarów, były zobligowane do oddania 30% gruntów dla mniejszych gospodarstw. Gospodarstwa, które tego nie uczyniły, tym gospodarstwom nie zostają przedłużone umowy dzierżawy. I w tej chwili bardzo dużo spółkom, gospodarstwom te umowy się kończą, czyli te grunty, niejako całe duże gospodarstwa trafiają z powrotem do zasobu Skarbu Państwa, czyli do KOWR-u. I KOWR w tej chwili rozdysponowuje często te duże działki na mniejsze działki dzieli i oddaje to w dzierżawę dla rolników indywidualnych.
W naszym, powiedziałbym, zachodniopomorskim, w naszym regionie też ten problem występuje?
U nas takich gospodarstw w województwie ma być dwa, ale to jeszcze to jest sprawa przyszłościowa.
I czego jeszcze ewentualnie oczekiwaliby rolnicy od rządu?
Przyspieszenie odnośnie aktywnego rolnika, odnośnie uregulowania, tak, odnośnie spraw Mercosur, wyjaśnienia, przedstawienia, budowania większości blokującej, tak, bo na razie tak naprawdę o Mercosurze się za dużo nie mówi, tylko tyle, że umowa jest, rozmowy są prowadzone, ale szczegółów nikt nie zna, tak.
Programu Aktywny Rolnik, tak? Czyli oczekiwaliście by wyjaśnienia, tak? Na jakim etapie są i
Wyjaśnienia dokładnie, co z potencjalną umową, tak? No bo jakby nie patrzeć, to jest dla polskiego rolnictwa, to jest wejście tej umowy jest bardzo dużym zagrożeniem.
no dzisiaj się okaże właśnie, czy rząd uzyska wotum zaufania i wtedy ewentualnie te dyskusje będą prowadzone. Dziękuję bardzo. Andrzej Kałek, prezes Lubuskiej Izby Rolniczej, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.